Co mają ze sobą wspólnego Kodeks Leningradzki oraz zwoje z Qumran? Ano mają ze sobą wiele wspólnego. Wyobraźmy sobie, że do 1947 roku, a więc do słynnych odkryć z Qumran, odkryć manuskryptów Starego Testamentu, które pochodzą z czasów przed Chrystusem, mniej więcej 250 do czasów Chrystusa, do tego momentu pełnym odpisem tekstu masoreckiego był właśnie Kodeks Leningradzki. I teraz co się okazało? Okazało się, że gdy odkryto zwoje z Qumran i porównywano je z kodeksem leningradzkim, z tekstem właśnie tego kodeksu, to okazało się, że tekst jest niemal identyczny. Oczywiście były różnice, były drobne różnice, ale one w żaden sposób nie wpływały na doktryny czy na większe zmiany, jeśli chodzi o tłumaczenia. I teraz pomyślmy o tym. Między tekstami z Qumran, tymi spisanymi tam, a kodeksem leningradzkim jest to przedział ponad 1000 lat. W niektórym przypadku nawet 1200 lat. I pomimo tak dużej luki czasowej, tekst został niemalże identycznie zachowany. Pomyśl o tym, gdy myślisz o wiarygodności Pisma Świętego.